Siema, jestem Engiegang, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak mieć prywatny serwer na Robloxie za darmo. No i przed zaczęciem tego odcinka chcę wam przypomnieć o tym, że aktualnie robię swoją gierkę na Robloxie, która wychodzi w grudniu. Tutaj właśnie macie e, pierwszy leak z tej gierki, jak będzie mniej więcej wyglądała. Więcej leaków będzie niedługo, także po polecam wbić na naszego Discorda e, o naszym studiu, linka będziecie mieli w opisie. No i pamiętajcie jeszcze, żeby zostawić suba oraz tego lajka, a my przechodzimy do odcinka. Więc jak widzicie po tytule tego odcinka, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak mieć prywatny serwer za darmo na Robloxie. Wiadomo, yy, mam na myśli yy, taki inny sposób, jakby no wiadomo, nie da się mieć prywatnego serwera na Robloxie, ale jest taka, yy, jest taki jakby sposób, żeby mieć mniej więcej yy, jakby go za darmo. Yy, także wchodzicie sobie w waszego Chroma yy, i wpisujecie sobie wtyczki Google, wtedy klikacie sobie i wpisujecie sobie Making Roblox Better, dodajecie sobie to do Chroma, więc ja dodałem sobie to do Chroma, no i wtedy yy, refreshujecie, refreshujecie Robloxa, wtedy macie pobraną e, wtyczkę Roblox. Jak to pobraliście, to weźcie sobie jakąś gierkę na Robloxie, byle jaką. Wejdziemy sobie w Timber Champions, czyli gierkę Roxka, e, to jest bez różnicy. No i tutaj macie właśnie tutaj takie e, page jakby i możecie sobie tutaj e, skipować page. E, możecie sobie na przykład, nie wiem, wpisać sto osiemdziesiąt, zależy ile serwerów oczywiście. No i tutaj się e, ogólnie to chyba ładuje cały czas te serwery, ile ich jest. E, także po prostu to takim sposobem się robi, że wchodzi się na jakąś właśnie gierkę Roblox. Wejdziemy sobie na Biswarma, dobra, wejdziemy sobie na Biswarma, zrobimy sobie to na Biswarmie i tutaj e, będzie szukało nam serwery. No i tutaj e, się cały czas ładuje, więc sobie wpiszemy dziewięć, no i będzie nam po prostu cały czas to pokazywało. Chwileczkę niestety trzeba poczekać z tym, e, ponieważ no trochę się to ładuje, ale jak sobie poczekacie, nie wiem, tam do paru set, to powinniście już mieć wtedy puste serwery. I po prostu wbijacie wtedy sobie na puste serwery, no i jakby macie taki jakby, no po, można powiedzieć prywatny serwer, no bo mm, macie pusty serwer, możecie sobie grać tam. Oczywiście może ktoś tam wbić do was, dlatego czasem warto zmieniać ten serwer. Więc no to tak działa właśnie. No i chyba było na tyle w tym krótkim odcinku. Jeszcze przypominam, że tym odcinkiem właśnie zaczynamy daily, czyli od pierwszego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia będę się starał e, wrzucać codziennie odcinki lub live'a. Niestety czasem e, mogę mi nie mieć czasu i na przykład w jakiś dzień nie wrzucić nic lub chociaż post wrzucić, no bo czasem może mi się nie udać, ale postaram się nie robić takich wyjątków, tylko po prostu no cały czas e, robić te daily bez przerwy. Także widzę, jak chcecie wesprzeć mnie w tym daily, no to widzę, zostawcie chociaż tego lajka oraz suba, jak ktoś jeszcze tego nie zrobił. Napiszcie, napiszcie jakiś fajny, miły komentarz. No ja już spadam, no i elo.